Cześć, z tej strony Anka i witam Was na kanale Terra Life. Dzisiaj pokażę Wam, jak w prosty i szybki sposób zrobić hodowlę karaczanów argentyńskich, czyli tak zwaną dubię dla naszych pupili. Także zapraszam Was do oglądania tego odcinka. Zanim przejdziemy dalej, zostawcie komentarz, dzwoneczek i oczywiście subskrypcję mojego kanału. Także lecimy z tym tematem. No i dobra, żeby przygotować dla nich odpowiednie warunki, potrzebujemy boksa z dziurkami. Ja mam dwa rodzaje, jeden mniejszy, drugi, jak widzicie, większy, bo mam po prostu dwie różne wielkości. Kupiłam sobie po prostu tych dubii, jedne takie maluchy, a drugie już takie imago. Zaraz Wam pokażę. No i co? Do pojemnika takiego wsypujemy karmę. Karma, czyli płatki dla rybek, owsianka, karma dla psa. Ja to sobie wszystko zblendowałam i zmiksowałam. I sobie walimy to na dno. Do jednego, ja do drugiego boksa sobie od razu będę walić. Chociaż tutaj to sobie zrobię taki pojemniczek, na którym to będzie leżało. Potrzebujemy też karmy mokrej. W moim przypadku jest to marchewka. Oczywiście jak ktoś ma wodę, to lepiej podawać wodę albo w takich kuleczkach, albo po prostu tak jak ja, moczboksy, do tego gaziki i odwracamy i one sobie będą z tych gazików spijać wodę. No i niezbędne są oczywiście wytłoczki po jajeczkach. No i sobie układamy tak, żeby im powiększyć tą przestrzeń życiową w środeczku. Do tego większego boksa mam dużo wytłaczanek. Mogą być jeszcze te takie końcówki po papierze toaletowym albo po ręcznikach papierowych, te tuby. No i tak gotowy boksik możemy uznać za gotowy. Woda, pokrywka i tyle. I czekamy, co się będzie działo. Jak widzicie, ja sobie jeszcze tam im wrzuciłam marcheweczkę na górę i płatki owsiane górskie. Słoiczek z wodą jest, karma na dole też jest. I już sobie, o, jeden idzie się napić. No i to tyle, jest bardzo prosta sprawa, także jeżeli macie jakieś uwagi bądź swoje propozycje boksów, to zapraszam do komentowania i do zobaczenia w następnym odcinku.